Jesteśmy Państwo u progu kolejnego forum Safety First. To jest nasze drugie forum, więc można powiedzieć, że już to jest impreza cykliczna, której zamysłem było to, aby zebrać w jednym miejscu teoretyków, naukowców, ale przede wszystkim również praktyków, którzy są w stanie skorelować tą interdyscyplinarną dziedzinę, jaką jest dzisiaj kultura bezpieczeństwa pracy.
To drugie forum jest wspierane z funduszy ministerialnych na upowszechnianie nauki. To spotkanie gromadzi i naukowców z różnych śląskich uczelni, ale również przedstawicieli organizacji takich jak Forum Bezpieczeństwa, ale przede wszystkim również pracodawców.
Takie spotkanie jak dzisiejsze jest bardzo ważne. Tu możemy zderzyć te dwa światy, tej teorii i praktyki, ale razem to na pewno kształtuje całą tą kulturę bezpieczeństwa, którą możemy potem w naszych szkoleniach na przykład przekazać w zakładzie.
Jak wskazują statystyki i przede wszystkim sprawozdania Głównego Inspektora Pracy, od lat niezmiennie główną przyczyną wypadków przy pracy są błędy ludzkie. Stąd też w ramach tej konferencji staramy się promować tę kulturę bezpieczeństwa i przez to jakby niwelować negatywne skutki zagrożeń w zakładzie pracy.
Uważam, że takie spotkania są bardzo potrzebne. Możemy tutaj wymienić doświadczenia w różnych branżach, właśnie nie tylko w budownictwie i górnictwie, ale także w innych sektorach gospodarki. Stosunkowo mało uwagi poświęca się bezpieczeństwu pracowników sektora opieki zdrowotnej, który został uznany za jeden z najniebezpieczniejszych sektorów zatrudnienia.
Staramy się tutaj zaprosić Państwa do dyskusji, czy BHP-owiec to bardziej powinien być inżynier, czy jednak ktoś, kto powinien mieć kompetencje zarówno społeczne, pewną wiedzę, umiejętności prawne, ale tak samo mieć pewną wiedzę, umiejętności z zakresu nauk o zdrowiu.
Inżynier Przemysław Jedliński jest absolwentem naszej uczelni i obronił pracę adaptacji metody NPW5V1 na stanowisku pracy kosiarza.
Pracuję w Zakładzie Zieleni od około 20 lat i w tym zakładzie prowadziłem obserwacje pracowników. Przedstawiałem problem związany z chorobami układu kostno-szkieletowego, a w szczególności z zniekształceń i chorób kręgosłupa spowodowanych właśnie nieprawidłowym procesem pracy.
Ми прийняли участь, наша делегація з України, в цьому заході завдяки тому, що раніше було підписано між Національним університетом цивільного захисту України та Вищою школою управління охороною праці в Катовіцах.
Да, в Польше я первый раз. Мне здесь очень понравилось, очень интересно, гостеприимно.
Тепло, уютно. Мне интересно узнать, как учатся в Польше, узнать университет польский.
Щиро дякую за запрошення на таку конференцію, яка визиває актуальність проблеми як і за кордоном, так і в нас в Україні.
Możemy już dzisiaj powiedzieć, że uczelnia planuje następne wydarzenie, czyli trzecie forum, już w okolicach września, października przyszłego roku. Dziękujemy i do zobaczenia.